Dzień dobry, z nami pani Teresa i pan Stanisław Likusowie z Chrzanowa, którzy obchodzą Złote Gody. Chciałem zapytać o momenty w życiu, które najmilej wspominacie.
No to będą takie to, co najważniejsze, to otrzymanie mieszkania, narodziny dzieci, podjęcie pracy. No i w zasadzie jakoś tak nam się układa dalej wszystko.
Panie Stanisławie, a jak pan poznał swoją żonę?
Poznaliśmy się 60 parę lat temu jeszcze w liceum i tak to zostało. A żeby podsumować wszystko, to Kora Jackowska to ujęła najładniej. Rano zjedz ze mną <clears throat> śniadanie, po prostu bądź.
A recepta na szczęśliwość, na małżeństwo długie, o to pytał burmistrz w swoim przemówieniu.
Recepty nigdy nie ma.
Recepty.
Natomiast jest zasada bardzo prosta. Jak jest miłość spełniona, udana, to tak jak w bajce, żyli długo i szczęśliwie.
A tutaj mamy jeszcze rodzinę. Czego życzycie dziadkom, rodzicom?
Czego nie chcesz? To co mówiłaś?
Wam dobrych lat razem do końca życia.
Dobrych lat, pięknych razem do końca życia. Tego też życzymy. Dziękuję ślicznie.